Siemaneczko, z tej strony Karmazynowy, witam was w drugim odcinku z nowej serii z Projekt Diablo dwa z trybu Hardcore. Zrobimy sobie szybkie podsumowanie drugiego dnia, tego co się zmieniło na postaci, tego jakie są dalsze plany. Na koniec w klipach wam jeszcze pokażę, co udało się wydropić. Przede wszystkim bardzo dobrze zacząłem ten dzień od farmienia na Sanktuarium, gdzie udało mi się wydropić runę Sur, to już taki mały spoiler odnośnie tego, co będzie zaraz na klipach. Dzięki tej runie zmieniłem moje E Q dosłownie <laughs> diametralnie. Już patrząc nawet na same statystyki, gdzie udało się w końcu wyciągnąć bardziej sensowne już odporności. Udało się też podbić mocno skille, dzięki czemu mamy dużo większe obrażenia. Dobiłem też osiemdziesiąty czwarty poziom, także coś tam nawet levela weszło. W ciągu dnia pofarmiłem mniej więcej dwie trzy godzinki rano i około cztery godzinki wieczorem, więc w sumie mamy jakieś sześć godzin farmienia, tak mniej więcej. Z takich ciekawszych rzeczy to udało mi się kupić pochodnie. Co prawda Vital jest minimalny, ale resy są maksymalne, co mnie bardzo cieszy. Jednak z tymi odpornościami gdzieś tam dalej ten delikatny problem jest. Co prawda te najważniejsze, takie jak właśnie Fire czy Lightning i tak i tak mam wyciągnięte. Ale dalej tutaj delikatnie brakuje Colda i Poisona, ale to jeszcze tam spokojnie, jesteśmy po jednym dniu farmienia. To na pewno się jeszcze uda tutaj ogarnąć. Z talizmanów z takich ciekawszych udało mi się kupić trzy skillery do Trapsinki. Nie jest to oczywiście tutaj nic nadzwyczajnego, zwykłe czyste skillery, żeby po prostu podbić sobie tutaj delikatnie damage. Ale na początek takie coś w zupełności tutaj wystarczy. Pozostałe skillery raczej za bardzo się nie zmieniły. Trochę życia, jeżeli się udało, to Magic Find, trochę odporności. Dalej to, co gdzieś tam po prostu podniosłem, to sobie na bieżąco tutaj zakładam, przemieniam, kombinuję z tymi talizmanami na razie jak się da. W ekwipunku też mamy delikatne zmiany, tutaj rękawiczki mamy założone nakładanie rąk, klasyczek, po prostu mamy tutaj wysokie resy na ogień, szybkość ataku i jeszcze z koruptu weszło życie, więc jak najbardziej spoko. Whisper, no tutaj typowo pod to, żeby później grać pod Mind Blasta, teoretycznie właśnie pod Mind Blasta chciałbym grać tą Assassinką. Mimo tego, że tamte gwiazdki widziałem, że naprawdę się świetnie sprawdzają, ale myślę, że na początku właśnie ten Mind Blast będzie spoko. Jak mi nie siądzie ten build, to zmienimy się właśnie pod te gwiazdki, czyli będziemy się zmieniać wtedy pod Blade Fury właśnie. Na razie został build, który jest, mamy dalej te pułapki pod, pod błyskawicę właśnie, ale ta broń już jest taka bardziej przyszłościowa właśnie pod tego Mind Blasta kupiona. Dalej udało mi się dorwać Chaco, Chaco było tam warte mniej więcej Ista, tutaj też poszedł Ist, rękawiczki poszły bodajże za Mala. Zbrojka Viper Magi tutaj co prawda Korupt siadł jaki siadł, nie jest to nic nadzwyczajnego, ale ja tych odporności potrzebowałem po prostu, więc założyłem sobie właśnie tą skórę żmijomaga.
Ta zbrojka też już jest bardziej pod castera niż pod pułapki, no bo tutaj jednak by się przydała szybkość biegania, szybkość ataku. Tutaj na zbrojce mamy typowo F C R, ale to i tak, i tak na pewno się jeszcze do czegoś wykorzysta. Amulecik mamy dwa do pułapek, życie, mana, no i do tego dwa max resy. Żałuję, że tu nie ma zwykłych odporności po prostu. No ale cóż, to, to, się, <laughs> to co się trafiło, to to trzeba po prostu nosić. Na razie mam coś takiego, docelowo na pewno będę to zmieniał, żeby wbić tutaj jakikolwiek sensowne odporności, typu właśnie jakieś alresy, chociażby dziesięć czy piętnaście, no bo mimo wszystko bez tego jest lipa, no i też fajnie jakby było dwa do asasinka, a nie tylko dwa do pułapek. Drugiej broni nie zmieniałem, dalej jest to ta sama broń, która po prostu dawała trzy do Chain Lightning Sentry, cała reszta tej broni mnie totalnie nie obchodzi. Budki mamy zmienione i budki siadły tutaj naprawdę fajne. Szybkość biegania, trzy razy resy, dwadzieścia Magic Finda, jeszcze połowa czasu trwania zamrożenia. Dosłownie mamy tutaj wszystko, co jest potrzebne. Co prawda ta połowa czasu zamrożenia już mi aż tak nie jest potrzebna, bo udało mi się też dorwać Ravena. No Raven bardzo słaby, ze słabym <laughs> koruptem, ale tutaj też na początku nie ma czego tutaj oczekiwać. Najważniejsze jest to, że mamy tutaj odporność na zamrożenie, a to jest coś, czego po prostu potrzebowałem. Na drugim pierścieniu mamy bardzo fajny pierścionek, dyszka F C R, siła Dex, mana i jedenaście alresy. Świetny ring, niestety nie jest do końca mój, pożyczyłem go na razie od kumpla, prawdopodobnie jak wbiję ten sześćdziesiąty szósty level, bo on też zginął i ja to po prostu pozbierałem jego ciało. Jak on wbije ten sześćdziesiąty szósty level na nowo, to go po prostu mu oddam. Do tego czasu mam nadzieję, że znajdę sobie też coś podobnego. Pasek udało mi się dorwać bardzo dobry. Dawno takiego paska nie widziałem, nawet nie sądziłem, że żółte paski mogą być na tyle mocne. Po korupcie jeszcze siadło dziesięć F C R, mamy dwa razy resy i to po dwadzieścia. Dodatkowo jeszcze dziesięć redukcji na fizyka, co naprawdę jest świetne przy takich paskach. Trafienie redukcji od fizyka, do tego jeszcze resy, to jest naprawdę nie lada wyczyn. Jak jeszcze siadł F C R, no to przyszłościowo właśnie pod Mind Blasta to będzie idealny pasek po prostu. A dalej w E Q już w sumie więcej zmian za bardzo nie ma. Tutaj dalej mamy też te Shadow Warriory plus trzy po prostu. Takie szpony mi się udało znaleźć, więc tego Shadow Warriora właśnie zawsze jak przywołuję to z tymi szponami, później zmieniam, no i tak i tak muszę później przywołać drugiego, bo mogę mieć dwóch właśnie przez Whispera. Jeżeli chodzi o skille, no to tutaj się za dużo nie zmieniło, doładowałem po prostu synergię na maksa. No i jako, że korzystam głównie z tego szybszego biegania, no to jednak ten Burst of Speed tutaj ładuje każdy punkcik teraz. Teoretycznie powinienem pewnie też w blok trochę, ale zależy mi na tym, żeby jak najszybciej biegać i farmić, więc po prostu ten Burst of Speed na razie ładuje ile się da. Teoretycznie przydałby mi się Fade, no bo jednak to jest hardcore, ale stwierdziłem, że lepiej sobie szybciej pofarmić. Mam nadzieję, że nie zginę, nie biegam na tyle gdzieś tam w niebezpieczne miejsca, żeby mieć tutaj jakieś większe problemy. Głównie farmiłem cały czas tamto sanktuarium właśnie w drugim akcie, gdzie udało się tego sura naszego wydropić. Później jak tylko była okazja, to chodziłem po tych obszarach typu No jak tutaj macie na przykład ten Corruption Zone, tak zwany. Dzięki temu w sumie też wydropiłem parę shardów i zaraz sobie przejdziemy może do koruptowania moich wczorajszych dropów. Parę takich itemków bardziej sensownych sobie tutaj odłożyłem na bok, zaraz sobie to będziemy koruptować. Udało mi się jeszcze kupić zestaw na Merca, to wam też pokażę na klipie, jak to w ogóle wyszło, bo to no, śmieszna sytuacja dość. Merc ma tutaj typowo założony po prostu cały secik króla. Do tego wziąłem sobie tego Merca z okrzykami, dzięki czemu mamy tysiąc osiemset życia właśnie przez te okrzyki. Więc myślę, że to już jest całkiem spoko wynik jak na H C K. Do tego jeszcze wyciągnę te resy w końcu kiedyś na maksa. To będzie już naprawdę dobrze. Przeżywalność coraz większa, na pasku jeszcze dyszka tej redukcji od fizyka, więc też spoko. Na Czako jeszcze tutaj mamy kolejne sześć procent, więc myślę, że to już mi zapewni tutaj niezłą przeżywalność. Przejdźmy sobie do koruptowania tych przedmiotów, które udało mi się wczoraj wydropić. Zobaczymy, co tutaj siądzie, o ile w ogóle coś siądzie. Ale zawsze warto mieć nadzieję. Jedziemy pierwsze, to jest broń dla Necro, typowa pod Poison Dagger właśnie. I mamy attack rating na demony, czyli myślę, że śmiało można to wyrzucić. Następnie mamy Burizę, jakby siadło sześć socketów, byłoby super. Przeżyła i cztery sokety. Nie jest najgorzej, nie? Zawsze, zawsze ją mogę spalić. <laughs> Warden. Pierwszy raz widzę ten item, nie wydropiłem go jeszcze nigdy wcześniej. Ale już widzę, że jest jeden do skilla zamiast dwa, więc pewnie nie jest ta tarcza za dużo warta. I siadło tutaj szybszy blok i większa szansa na blok. No ciekawe. Wiem, że ta tarcza i tak ma tego dużo, ale nie wiem, czy to, to będzie sensowne. Pasek dziewięćdziesiąt do życia, dwa razy resy. Jeżeli tutaj siądzie na przykład właśnie F C R z tego korupta, to będzie naprawdę spoko pasek też. Yy, trzy razy resy, okej. Może rzucę po prostu komuś dla nas tam z grupy, żeby miał większą przeżywalność. Trzy razy resy, dziewięćdziesiąt do życia to jest naprawdę fajny bonus. Tu mamy za to dyszkę do F C R, dziewięćdziesiąt życia i też dwa razy resy. Zobaczymy ten pasek. Yy, atak rating wzrósł. No szkoda. Trochę szkoda, bo jednak atak rating z F C R-em się już trochę gryzie. Średnio to do siebie pasuje, ale i tak ten pasek też możemy zostawić. Zawsze to jest, mówię, dziewięćdziesiąt do życia, dwa razy resy. Warto takie rzeczy zostawiać. Z F C R-em tym bardziej. Udało mi się wydropić też sznur uszu. I mamy na nim Fire Resist trzynaście tylko niestety. No też nic nadzwyczajnego. Chaos Armor, czyli właśnie ta zbroja Tragola. Tutaj by musiało siąść jeden do skilla, żeby to było sensowne, ale już widzę, że ją przepaliło całkowicie. dwadzieścia do biegania, dwadzieścia osiem damage'u, siedemnaście, ale reso, proszę, trzydzieści cztery do życia. To nie jest najgorsza wcale zbroja taka. Jeżeli by tu siadły co najmniej dwa sokety, to może by nawet coś tam z tego wyszło jeszcze. Na początek, na jakąś fizyczną postać, myślę, że taka zbrojka byłaby nawet całkiem spoko. Możemy ją na razie zostawić. Może właśnie rzucę to komuś albo gdzieś tam na własny użytek w przyszłości sobie jeszcze gdzieś tam tego użyję. No zobaczymy. Te itemki sobie dam na razie może po prostu tutaj.
I teraz co my tu mamy jeszcze do skoruptowania? Mamy Spirit Keepera, to już taki dość lepszy item w sumie. Jeden z lepszych moich wczorajszych dropów. High Lordzik, no to tutaj też jest kurde kozak, amulet. Mage Fisty, no tutaj by musiało siąść pewnie trzydzieści F C R i Doombringer koruptuje, bo, bo tak po prostu. Nie jest to nic nadzwyczajnego. Roll się trafił naprawdę fajny, z tym, że niestety ten przedmiot nie jest eteryczny. On powinien być raczej eteryczny, skoro on, skoro on się sam naprawia, to raczej powinien być eteryczny. Tutaj weźmiemy sobie jeszcze te cztery shardy, bo tu mam w sumie trzy. Szybko, żeby nie było spoilera do tego, co się tam jeszcze udało wydropić. Spirit Keeper, dobra, może zaraz go spróbujemy. Dajmy Doombringera i siadło trzy do many za zabicie. Nie najgorzej. Dobra, Spirit Keeper. Przeżył, o dziwo. Przeżył. A, tak rating i Lightning Radius, o ja. Czy istnieje gorszy korupt? Ja pierdzielę. Masakra. O, rękawiczki przepalone, okej. Mm, mana za trafienie, defense, no nie, no poza tym, że mają dwa, to można je śmiało wyrzucić. No i High Lordzik, to jest coś, co trochę się bałem koruptować, ale z drugiej strony myślę, że i tak, i tak możemy to zrobić. Zobaczmy, czy przeżyje. Chyba przeżył. Uwaga. Lecz z F C R-em. Ciekawe. Mamy I A S i F C R teraz na tym amulecie. Ciekawe połączenie, ciekawe, czy jest to cokolwiek warte. Myślę, że raczej nie, ale zawsze warto sprawdzić. Dobra, teraz tak. Mieczyk na pewno na własny użytek, Spirit Keeper tak samo do rozdania dla widzów ewentualnie. Mm, to tak samo miałem tam komuś dać. A High Lorda spróbuję chyba sprzedać. Ewentualnie zobaczyć, czy on by mi się do czegoś jeszcze nie przydał. Ale myślę, że raczej go będziemy sprzedawać. Chyba że faktycznie jeszcze będę grał kiedyś pod tamte gwiazdki, no to go zostawię i zobaczę wtedy, czego nie będę mógł używać pod tamten build. No bo tam na pewno I A S się przydaje, Deadly Strike przypuszczam, że tam też się przydaje, F C R może trochę mniej, ale jeden do skilla też zawsze przyjemny. No zobaczymy, co tam z tego jeszcze wyjdzie. Z takich lepszych dropów w sumie z tego jednego dnia, no to jeżeli chodzi o itemki, to by było tyle. Ja was zostawiam teraz z klipami z tego, co tu gdzieś tam się po drodze wydarzyło. A w tym odcinku to już by było na tyle, także do zobaczenia w kolejnym. Trzymajcie się, na razie, cześć. Stawiłem sobie jakieś ametysty, chociaż na jakieś craftowanie amuletów, ale... Zobaczmy, czy się typek zgodzi. Zgodził się, no i super.
Trapsy, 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 pyk. Gitara. No i się udało kupić praktycznie cały secik Nieśmiertelnego Króla za <laughs> pięć W S S-ów. Także prawie już mamy ubranego merca, potrzebuję tylko buty, gość akurat butów nie miał. Ale jak widzicie, cały secik prawie się udało dorwać. Do tego jeszcze pięć W S S-ów zwrotu, bo miałem mala, więc myślę, że i tak wyszło całkiem nieźle.
Tylko powoli.
Oka tego ista.
Dobra, masz czysto, lecisz. Ding, ding, ding.
Mal!
Mal!
Nie, nie jest źle.
No, najlepiej z nas chyba, chyba czysto.
No, gitarka.
Możesz lecieć po zwój.
Dzięki wielkie.
Spoko, luzik. <clears throat>
<laughs> Ja pierdzielę, nie. Coś pięknego. Coś pięknego. Pierwszy zarobek. Nie no, trzeba będzie porobić takie bossy.
Jakoś nie wiem, przerażają, prze, przerażają mnie te bossy. Może teraz, może teraz jak już mam tą Ankę zrobioną na dziewięć dziewięć, to spróbuję.
O kurwa.
Choć spróbuję.
Ja. <laughs>
Co?
Jak?
Pozdro, no.
A, a gdzie, gdzie,
Gratulacje.
Ja pierdzielę.
gdzie?
Co się stało?
Sanktuarium?
Z mapki.
Na...
A, mapka?
Mapka.
I to z tego, tego, z...
Idę ją schować, bo przed bossem jestem, żebym nie padł.
Hmm.
<laughs>
No się śmieję, jak ten boss mi zjeżdża pół H P na strzała.
O! Na raz.
I chuj, ale śmiech, ale teraz będę się śmiał.
A ten wyszedł i zostawił zwierzaka samego. Co za łoś.
Weź zwierzak, wychodź stamtąd, wychodź stamtąd. Ale kurwa, i co? I śmie- kto się śmieje, kto się śmieje ostatni, kurwa.
Ty, ale ciało byście wzięli chociaż łosie.
Dobra, jestem.
Co za gamonie, chociaż ciało byście wzięli.
No to właśnie w porę, bo pierdolną.
Co jest?
Jak ma mielibyśmy ciało wziąć, jak
Kto padł?
Co
oni kurwa żyli?
Byłem, byłem ty padł.
T P K postawić, kurwa, to się przecież zrespują od nowa.
O chuj.
Co, padłeś?
Co za kolesie.
<laughs>
Pitolisz, że padłeś.
Ja spierdoliłem stamtąd od razu.
Hita.
<laughs>
I nawet ciała nie wezmą, bo spierdolili obaj.
Zwierzak też spierdoliłeś.
Ale lipa, kurwa, wyszła.
No lipa z tym ciałem.